Witam Państwa serdecznie. Zanim zacznę, to chciałem zapytać, czy jest na sali zawodowy tłumacz? Tam. Aha. No, Państwo już powinni szukać pracy, <laughs> co do zasady, bo tak jak słuchałem prezentacji koleżanki i widziałem, co się dzieje po pracy modeli generatywnej sztucznej inteligencji, to w zasadzie za chwilę roboty nie będziecie mieli. Tam posadzimy copilota, który będzie tłumaczył dla widzów to, co się dzieje na sali. No i tyle. Ale dobrze, że Państwo tego słuchają, bo to znaczy, że będziecie się teraz szybciej <laughs> dostosowywać. Dobra. Mam nadzieję, że nikogo nie uraziło to, ale tak naprawdę parę lat temu wszyscy się zastanawiali, w jaki sposób sztuczna inteligencja zabierze nam pracę. I ja sam od razu się przyznam, skorzystałem podczas robienia mojej prezentacji ze sztucznej inteligencji, a konkretnie do tworzenia obrazków, co pewnie wielu z Państwa robi. No, nie zawsze one są piękne, czasami na to samo kopyto, jak to mówią, natomiast na pewno przyspiesza to pracę i zabiera robotę oczywiście grafikom, którzy z nami współpracują. No dobrze, dzisiaj zanim powiem o tych naszych doświadczeniach z wdrożeń generatywnej sztucznej inteligencji w kilkunastu projektach w bankach, które prowadzimy w Polsce, kilka słów o Accenture. Accenture to jest dosyć duża firma światowa, dużą ilością pracowników. Duża część jest w Indiach, tak około 200 tysięcy. Czym byłem bardzo zaskoczony, ale Indie to duży, duży kraj. W Polsce jest nas około 11 tysięcy i działamy głównie w sektorze finansowym i wśród dużych firm globalnych, europejskich korporacji. Natomiast jeśli chodzi o konkretnie projekty GenAI, to są głównie prowadzone w bankach i instytucjach finansowych w Polsce. Long story short, nie będę tutaj omawiał, co będę omawiał, to omówię i wtedy się okaże, co omówiłem, ale zacznę może od tego, jak patrzymy. Aha, i te wnioski to nie są tylko moje wnioski, to są wnioski ludzi, którzy pracowali nad tymi projektami. Domyślam się, że na sali tu może być parę osób ze strony klientów, którzy z nami pracowali, czyli trzy banki, o których mogę mówić, to jest Velobank, to jest BNP Paribas oraz mBank.
Czyli te wnioski nie są tylko wnioski moje, Marcina Ledworowskiego, ale wielu osób, które przy tym pracowało i postanowiliśmy zrobić taką syntezę. Obiecuję, nie będzie żadnego slajdu technicznego ani kodu, natomiast spróbujemy przekazać te myśli i doświadczenia z rzeczywistych projektów. Dla mnie zatrudnianie GenAI w firmie to tak jak zatrudnianie nowego pracownika. Ktoś by powiedział, że trochę tak jak wychowywanie dziecka, czyli namówienie go do tego, żeby zrobił to, co chcemy, albo tak jak chcemy. Natomiast nowy pracownik wymaga i szkolenia, i doszkalania, i sprawdzania jakości jego pracy, i de facto po jakimś czasie oceny też tej pracy, czy jesteśmy zadowoleni z tego, czy nie. No i są pracownicy, którzy wchodzą jak burza, od razu robią wszystko tak, jak trzeba i robią nawet lepiej niż ci, którzy byli <laughs> wcześniej zatrudnieni, ale są też tacy, których trzeba stale poganiać, poprawiać. No i potem się zastanawiamy, czy jesteśmy z tej osoby zadowoleni. I po to są umowy próbne, wstępne i tak dalej. <clears throat> Dobra. To, co możemy chyba powiedzieć też jako konsumenci, bo dostaliśmy dostęp dosyć szybko, już prawie 2 lata temu, do narzędzia, które pozwala nam samemu poprawiać własną efektywność. To, że projekty GenAI skracają time to market, czyli bardzo szybko można zobaczyć efekty. Te efekty nie są czasami oczywiście zadowalające, tak jak w przypadku tego nowego pracownika. Natomiast jeśli się skorzysta jeszcze z gotowych komponentów, czyli z doświadczeń innych, asetów, które firmy wdrażające generatywną sztuczną inteligencję już budują i w zasadzie, jak widać na rynku, budują takie komponenty biznesowe typu chatbot do rozmawiania z bazą wiedzy, my to nazywamy knowledge base chatbot, albo komponenty do budowania contact center, to takie komponenty mogą znacząco skrócić czas wdrożenia pierwszych elementów i ten time to market dla klienta, banku, instytucji finansowej się zmniejsza, co nie znaczy, że można szybko skończyć projekt, bo jeszcze nie widziałem projektów, które się kończą bardzo szybko w bankach czy w dużych instytucjach. One trwają zwykle miesiącami, jeśli nie latami.
Ten jeszcze jest czas, w którym można też poprawić swój wizerunek przez wdrażanie takich projektów, no bo tych innowatorów, tych, którzy chcą być z przodu, jest ciągle jeszcze niewielu, aczkolwiek wszyscy o tym mówią, wszyscy chcą to robić, ale nie wszyscy zaczęli realizować pewne zadania produkcyjnie. Najczęściej są to doświadczenia, testy, POC i tak dalej. Druga, no to jest trochę oczywiste, druga sprawa, żeby dobrze wdrożyć GenAI, coś innowacyjnego, coś bardzo nowoczesnego, trzeba mieć jasną strategię. I to jasną strategię akurat w tym wąskim obszarze, czyli trzeba sobie wymyślić te obszary, w których będziemy realizować te innowacyjne wdrożenia, jak i zastanowić się, jakie będziemy je wybierać. Najlepiej jest nie tylko we wdrażaniu innowacji generatywnej sztucznej inteligencji, jeśli o tym będzie decydowało ROI, ale to ROI nie rozumiane tylko jako finansowe, ale to może być takie ROI z poprawy wizerunku. Jeszcze przez jakiś czas będzie to działać. Zobaczymy, jak długo. Co jest też ważne w każdej strategii, to jest oczywiście leadership. Dobry lider, który cały czas po korporacyjnemu mówiąc puszuje albo popycha tych naszych współpracowników do celu i nie ustaje pomimo różnych drobnych czy problemów, czy kłopotów czasami. To jest podstawa wdrożenia nowej strategii. Tą strategię oczywiście pracownicy powinni znać. Trzeci wątek, bardzo istotny, tu koleżanka Agnieszka poruszyła go, to są halucynacje. I oczywiście jest ilość metod do namówienia tego naszego dziecka, tego nowego pracownika do tego, żeby to się działo tak, jak chcemy. Oczywiście jak taki klasyczny student na egzaminie, który opowiada dyrdymały w czasie egzaminu i zaczyna płynąć, tak, lać wodę, no to trochę te generatywne sztuczne inteligencje potrafią, nie zawsze oczywiście, bo to ten procent rzeczywiście spada, ale potrafią popłynąć i opowiadać różne rzeczy. I są oczywiście różne techniki, narzędzia do tego, aby zmniejszać ten poziom albo reagować. Tu Agnieszka mówiła o wykorzystaniu różnych person z różnymi personifikacjami, czyli agentów z różnymi rolami. To jest bardzo fajna metoda. Są też inne techniki, które W takim produkcyjnym wykorzystaniu, nie interaktywnym, tak? Bo w czacie, no to wiadomo, sami możemy sobie powtarzać różne zapytania i patrzeć na ten cel i na wynik. Natomiast jeśli mówimy o wdrożeniu w systemie produkcyjnym przez API, gdzie tak naprawdę oddajemy kontrolę nad systemem innemu systemowi, nad systemem GenAI innemu systemowi, no to trzeba zadbać o to w taki klasyczny sposób, nie? Zmieniając prompty, zmieniając sposób pytania albo zadając dosyć długie te prompty, żeby wymusić taki, a nie inny sposób odpowiedzi. To, co zwracam uwagę, bo mało kto o tym mówi, te halucynacje nie są efektem działania substancji chemicznych, tylko prawdopodobnie, ja to nazywam wolna wola, probabilistyczna wolna wola, czyli ta metoda przyjęta do tworzenia kolejnych odpowiedzi przez nasze transformery, czy cokolwiek to jest pod spodem, ona pozwala na jakąś wolną wolę, czyli właśnie na to popłynięcie w czasie odpowiedzi przez to narzędzie. No i dosyć dużo czasu, żeby nie powiedzieć więcej czasu niż nam się wydawało wcześniej, poświęcamy właśnie na rozwiązywanie tego problemu, czyli na omijanie halucynacji, na ich próbę namówienia systemu, żeby ich nie było, co, tak jak mówię, powoduje, że to jest większość czasu, którym się zajmujemy, tym problemem oczywiście w czasie produkcyjnych wdrożeń. Bardzo ważna sprawa. Znowu to trochę brzmi jak taki oczywisty temat przy dowolnym rodzaju projektu. Jakość danych na wejściu powoduje, że dane na wyjściu są takie, a nie inne. Natomiast tutaj znowu, podobnie do wdrażania nowego pracownika, jeśli damy temu pracownikowi nieaktualne instrukcje albo instrukcje, które są sprzeczne, procedury, w których mamy opisy produktów, które są starsze niż aktualne, to potem mamy taki efekt, że w takim contact center siedzi pracownik, który na pulpicie ma 30 Exceli, 20 Wordów i udzieli odpowiedzi klientowi w zależności od tego, co widzi na swoim pulpicie. Jeśli w firmie, w korporacji, banku nie ma jednolitej bazy wiedzy, w której ta wiedza jest ujednolicona i zawsze aktualizowana, no to te odpowiedzi nie będą spójne.
Bardzo tak samo, bardzo podobnie jest ze sztuczną inteligencją generatywną. Jeśli dostarczymy jej dane, które są niespójne, to te odpowiedzi będą takie jak te dane. Dlatego dużo czasu trzeba poświęcić na uporządkowanie tych danych. Trzeba poświęcić ten czas także na wyłapanie tych nieścisłości, które powodują, że te odpowiedzi są niespójne nie dlatego, że model halucynuje, ale dlatego, że firma ma nieporządek w swoich materiałach. Ważne jest dla powodzenia projektu posiadanie oczywiście złotych odpowiedzi, czyli żeby przetestować model, trzeba wiedzieć, jak powinien odpowiadać. Nie ma idealnych odpowiedzi udzielanych przez model w trakcie zapytania, na przykład bazy wiedzy. Natomiast <clears throat> do tego jeszcze dojdę, czyli do tego, jak oceniać pracę modelu generatywnej sztucznej inteligencji po wdrożeniu go produkcyjnym. Te odpowiedzi naszym zdaniem są oceniane subiektywnie przez ekspertów z firmy, przez firmę wdrożeniową. Natomiast ta subiektywność oczywiście powinna być jakoś kierunkowana i ustalona przed rozpoczęciem projektu, ale potem się okazuje, że te zmiany są, że te odpowiedzi mogą być inne i mogą komuś się bardziej podobać lub nie. Ważne są oczywiście też dane testowe, które są potrzebne do tego, aby móc te systemy testować. I jedna ważna sprawa, ja tego nie będę pogłębiał, ale w tej chwili ufność środowiska bankowego i finansowego do modeli jest mniej więcej taka, że zawsze oczekujemy, że system i jego wyniki, system generatywnej sztucznej inteligencji będzie oceniany przez człowieka. Co oznacza human in the loop, co oznacza, że człowiek podejmuje decyzję, czy ten efekt, który dostaliśmy w wyniku pracy tego systemu, jest zadowalający. Bałbym się, trochę będzie o tym dzisiaj w debacie jeszcze, którą będziemy dzisiaj prowadzić, bałbym się oddać wysyłanie automatyczne maili do klientów na bazie tego, co system sztucznej inteligencji wygeneruje. Bałbym się. To nie znaczy, że za rok nie zmienię zdania, a za 2 lata, że już tak będzie. A za 3 lata znajdziemy się tak jak w filmie Her z pięknym głosem Scarlett Johansson, która w pewnym momencie zapytała, nie wiem, kto oglądał film, czy mogę przeczytać wszystkie twoje maile?
No i przeczytała, zrobiła porządek i nawet wysłała książkę, którą kolega autor trzymał w szufladzie, nie wysłano, no to ona wysłała przy okazji do wydawnictwa, no bo pytali go o książkę. No i stał się autorem z wydaną książką, a nie z książką w szufladzie. I to jest oczywiście taka przyszłość, która jest możliwa po oddaniu decyzji do systemu sztucznej inteligencji. I ja myślę, że to nie jest pytanie, czy oddamy taką możliwość tym systemom, tylko kiedy. Ale o tym więcej będzie na debacie, więc tego nie będę ciągnął. Ale zacząłem od wątku związanego z podejmowaniem decyzji przez człowieka, bo na dzisiaj jeszcze chyba żaden system generatywnej sztucznej inteligencji nie wyszedł poza firmę. Może część odpowiedzi, które niektóre systemy generują, wychodzą już, a są przygotowane przez takie systemy, ale chyba nie ma jeszcze takiej ufności do tego, aby oddać im całkowicie władzę. A na pewno takiej ufności jeszcze nie ma KNF, taki urząd, który nadzoruje pracę banków. Kto jest z banku, to wie, że połowa jego pracy jest na rzecz KNF-u, także no. Kolejny ważny wątek, też trochę oczywisty przy różnego rodzaju projektach, ale tutaj jest to szczególnie ważne ze względu na te możliwe porażki czy subiektywność oceny. Żeby taki projekt doprowadzić skutecznie do końca, albo przynajmniej do połowy, co też może być ogromnym sukcesem. Bardzo potrzebna jest kultura innowacji w firmie, czyli zgoda, akceptacja na błędy, na porażki. To zbieranie doświadczeń jest niezwykle ważne w kontekście systemów generatywnej sztucznej inteligencji, bo one są tak jak ten pracownik przyjęty do pracy, on musi mieć czas na naukę, tak? Jeżeli te systemy nie uczą się, ale kolejne wersje modeli robią postęp, co nie znaczy, że nie trzeba testować po zmianie modelu systemu, który się już zrobiło do poprzedniego, no bo trzeba zrobić niestety i to prawdopodobnie te testy trzeba powtórzyć od samego początku. Natomiast zgoda w organizacji na eksperymenty, czytaj na porażki, jest zawsze trudna, w szczególnie organizacjach dużych, które są nadzorowane, mają dużo systemów legacy, natomiast to jest bardzo ważny element takich udanych projektów. No i innowacja musi się rozprzestrzeniać jak wirus. To jest dla tych, którzy takie ryzyko podejmowali, a ja w takiej roli byłem biznesowej w organizacjach wcześniejszych, to Ta zgoda jest ważna i jeśli zespoły zobaczą, jakie są efekty, nawet te małe, takiej innowacji, to chętnie poniosą kaganek oświaty dalej. Już o tym powiedziałem, szósty element, czyli ocena efektów projektu. No mówiłem o tym, że dobrze jest zacząć od strategii, od ustalenia ROI, od jakichś celów mierzalnych, może finansowych. Przepraszam. Ale ponieważ ta ocena wyników pracy systemów GenAI jest bardzo subiektywna, w związku z czym trzeba szukać metod obiektywizacji tej oceny i zastanawiać się, czy postęp, który wykonaliśmy w wyniku działań takiego projektu, jest zadowalający, wystarczający. Jeśli nie, no to zastanawiać się, co z tym robić dalej. Ja nie zachęcam do zaprzestawania pracy, <laughs> tylko do szukania kolejnych rozwiązań, nowych wersji albo metod rozwiązywania tego konkretnego problemu, na który napotkaliśmy. Natomiast no jedno, co wiemy, że GenAI wprawdzie zrobiło bardzo duży postęp, ale to nie jest jeszcze AGI, czyli nie jest to generalna sztuczna inteligencja, czy ogólna. To widać różnicę, nie wiem, w rozmowie agenta, chatbota z człowiekiem w stosunku do tych poprzednich nudnych, z którymi nie chcieliśmy gadać, gdzie od razu chcieliśmy się przełączyć do operatora, no bo on nas nie rozumiał, nie? Tak naprawdę. Po piątym pytaniu w kółko o to samo. To tutaj jest duża szansa na to, że one będą wykazywały błysk zrozumienia. Znaczy, czy to się uda, to zobaczymy. Kilka banków, także tych, w których my nie pracujemy, prowadzi takie prace i nawet ostatnio Nestbank bardzo fajną nagrodę dostał w USA właśnie za swojego asystenta. Natomiast akurat Nestbank i Bank Pocztowy to są dwa najmniejsze banki, które najszybciej się rozwijają, bo mają najmniejszą wielkość, przez co im dużo łatwiej taką innowację prowadzić. W dużych instytucjach jest to wiele, wiele, wiele trudniejsze. Dobra. Ocena efektów jest subiektywna. To chciałbym, żebyście zapamiętali. I podsumowując to, co uważamy jako wyzwanie na przyszłość, nie tylko dla systemów, które będą działać w bankach, ale też innych branżach, to po pierwsze, jak widać, złożoność systemów, dotychczasowych systemów nie pomaga we wdrażaniu nawet takich małych innowacji, bo Weźmy takiego CRM-a. Tak? Jeżeli wyobrazimy sobie CRM-a, który dostaje za pomocą generatywnej sztucznej inteligencji dostęp do pełnego obrazu 360 o kliencie i zaczyna wyciągać wnioski i podpowiadać konsultantowi na call center w czasie rzeczywistym, co ma zrobić, żeby więcej sprzedać temu klientowi, no to już wiem, ile będzie trzeba zbudować API do różnych systemów, podciągnąć informacje, które trzeba dostarczyć takiemu botowi sztucznej inteligencji, żeby on zaczął wyciągać jakieś sensowne wnioski i ten pracownik z tego skorzystał. Jak tego nie zrobi, no to pracownik będzie się musiał przekopać przez zakładki z różnymi systemami, zobaczyć, kiedy klient składał reklamację, kiedy co napisał do nas ostatnio, o czym rozmawiał z poprzednimi agentami. No i wydaje mi się, że jest to w zasięgu ręki w ciągu najbliższych lat, ale złożoność tych systemów istniejących w dużych instytucjach jest taka duża, że to musi trwać. To się nie skończy w parę tygodni. O update'cie modeli już mówiłem, czyli żeby się utrzymać na fali, trzeba te modele update'ować, ale to powoduje oczywiście konieczność ponownego testowania systemów. Korporacyjny cykl wdrożeniowy, czyli długo i nie tanio. Bezpieczeństwo zarządzania danymi to temat rzeka, ale myślę bardzo istotna w dzisiejszych czasach. O braku standaryzacji danych trochę mówiłem, że dane muszą być uporządkowane, żeby te systemy lepiej działały. No i ważne tematy w tej chwili w debacie publicznej, czyli etyka, odpowiedzialność, wyjaśnialność, no i na koniec najważniejsza rzecz jako wyzwanie, czyli pobór energii elektrycznej. To jest chyba pierwsza innowacja od wielu lat, która może spowolnić swoje działanie nie dlatego, że nie będziemy mieli na to pieniędzy, ale nie będziemy mieli prądu. Więc każde zapytanie do naszych modeli jest kosztowne, o wiele bardziej kosztowne niż to było w Google'u, a już były to spore koszty, jak ktoś śledził ten temat. I ciekawe, jak w tej chwili producenci modeli i ci, którzy te modele przetwarzają, czyli chmury, jak sobie poradzą choćby z tym tematem.
I ja w zasadzie na tym zakończyłem. Bardzo chętnie odpowiem na Państwa pytania. Jako bonus wyświetlę tutaj stronę o kierunkach, czyli co można zrobić. Myślę, że połowa rzeczy w tej chwili się już dzieje, jeśli nie 80% w Polsce. Tak? Nie mówię o świecie, tylko o tym, co się dzieje w Polsce w bankach i w sektorach bankowych, czyli z konkretnych tematów biznesowych. A ja bardzo chętnie odpowiem na Państwa pytania. Właśnie mi się czas skończył. Grzeczny prelegent. <laughs> Proszę bardzo.
Bardzo dziękuję. Dziękuję, Marcin, bardzo.
Dziękuję.